Od jakichś dwóch, trzech miesięcy chodziła za mną myśl, żeby znowu wrócić do jakiegoś M M O. Wybór był prosty. Albo WoW, albo Guild Wars dwa, albo E S O, albo Final Fantasy czternaście. Padło na Finala. Abonament kupiłem niecały miesiąc temu i to w ogóle nałożyło się to z tym wielkim boom, jakie teraz przeżywa Final Fantasy czternaście. No to za sprawą tego, że dużo graczy, którzy grali w WoWa, zaczęli powoli przerzucać się na Final Fantasy, przynajmniej testowo niektórzy, przynajmniej już niektórzy stwierdzili, że totalnie rzucają WoWa, a wynika to z tego, co ostatnio dzieje się w samym WoWie i z fabułą, i z rajdami, i z tym w ogóle w jakim kierunku idzie WoW. Trochę sobie o tym też rozmawialiśmy na Game Weeku, na którego serdecznie was w razie czego zapraszam, jeżeli ogólnie interesujecie się rzeczami związanymi z branżą gamingową. Game Week jest to mój format, który prowadzę na swoim kanale na Twitchu i co poniedziałek o dziewiętnastej robimy sobie taki przegląd moim zdaniem najciekawszych newsów gamingowych, jakie wydarzyły się w ostatnim tygodniu i sobie o nich dyskutujemy. Wracając jednak do tematu M M O. Wykupiłem sobie abonament do Final Fantasy, by znów móc zanurzyć się w świecie Eorzea, pozwiedzać ten świat, porobić questy, porobić dungi, rajdy, triale i tak dalej, i tak dalej. Podczas tych pierwszych dni grania w to Final Fantasy tak do mnie doszło, że dlaczego znowu ta myśl zagnieździła się w mojej głowie, że znowu bym chciał pograć w jakieś M M O. Dlaczego to jest taka myśl, która wraca do człowieka co jakiś czas? Bardzo dużo w dzieciństwie grałem w M M O i te M M O zawsze są bardzo blisko gdzieś tam nawet w podświadomości. To co właśnie sprawia, że one tak mocno zagnieździły się w tej podświadomości, co sprawia, że co jakiś czas wracamy do tego M M O i co sprawia, że myślimy o tym, że kurde, ciekawe jak te M M O będą wyglądać za, nie wiem, dziesięć lat. Właśnie o tym chciałbym dzisiaj porozmawiać. Dla ludzi, którzy grają w M M O, to pewnie początki wszystkich wyglądają podobnie, czyli na zasadzie, że albo wasi koledzy grali w jakąś grę i was do niej wciągnęli, albo po prostu słyszeliście o jakiejś grze, patrzyliście, jak ktoś w nią gra. No i u mnie to była ta druga opcja, czyli starszy brat mojego kumpla grał w bardzo stare M M O, które nawet nie wiem, czy aktualnie istnieje, które nazywało się Mu Online. Byłem straszliwie zafascynowany tym, że on sobie kurde chodzi wykokszoną postacią, w Mu w ogóle nie było tego, co mi się kojarzy, level capa, albo był jakiś giga wysoki, on se chodził taką wykokszoną postacią, klepał te mobki, miał zajebiście ładne skrzydła, wielki miecz, świecący armor, klepał sobie też jakichś ludzi po prostu. No i dla mnie było takie giga fascynujące, nie, że jesteś jakimś giga wymiataczem, to było dla mnie niesamowite. Sama myśl w ogóle o tym, że jest taka gra, w której to po prostu grają ze sobą ludzie z całego świata, także wszyscy ci ludzie, którzy stali praktycznie w tym mieście, to byli inni gracze, z którymi można było porozmawiać, potradować, wyzwać ich na duel, wejść z nimi w interakcję. No to było dla mnie coś niesamowitego i takiego kuszącego. No i postanowiłem właśnie wtedy to obczaić. Mam wrażenie, że tutaj przechodzimy do takiego punktu, tak dość płynnie mam nadzieję, jakie są elementy, które fascynują w M M O, co sprawiają, że nas ciągnie do tego gatunku. Nawet jak nie grałem przez dłuższy czas w żadne M M O, to mimo wszystko a to śledzimy jakieś newsy związane z jakimiś nowo wychodzącymi M M O, liczymy, że może w końcu niedługo wyjdzie jakieś innowacyjne M M O. O tym wszystkim sobie jeszcze porozmawiamy, ale właśnie chciałem przejść o tym, z czego wynika ta dziwna fascynacja, jakie są powody tej fascynacji i co właściwie nas fascynuje. Główną rzeczą związaną no jakby z byciem faktem, że ta gra jest online, że to jest ten massively multiplayer online, tak? Tak się rozwija M M O? Massively, czekaj.
Tak. Jest właśnie to, że mamy możliwość grania z tyloma ludźmi naraz. Nawet właśnie nie chodzi tylko o to, że możemy razem chodzić na dangi, razem bić mopki, tylko chodzi właśnie o to, że nie wiem, stoimy sobie w mieście, chillujemy się, wiemy, że obok stoją inni ludzie faktycznie, tak? Nie wiem, różne aspekty socjalne. W Final Fantasy ludzie normalnie koncerty grają za pomocą bardów, ludzie normalnie stoją pod nimi, klaszczą, chillują. Fascynacja wynika z tego takiego odtworzenia jakiegoś community, wrażenia przynależności do jakiejś społeczności. I to jest coś takiego naszego i takiego niepowtarzalnego w pewnym sensie, nie? Jest coś takiego, czego nie można doświadczyć w żadnej innej grze po prostu. Jednak już odchodząc od takich aspektów związanych stricte z online, progres jest taki giga widoczny w M M O, przynajmniej jeszcze w tych aktualnych zresztą też, ale na przykład w tych starszych M M O to się bardzo rzucało w oczy. Pamiętam, że wiecie, zaczynacie od pierwszego levelu w jakichś szmatach, bijecie drewnianym kijem kraby czy coś w tym stylu, by potem na osiemdziesiątym levelu mieć na sobie błyszczącą zbroję, właśnie ten gigantyczny miecz, rzucać mega efektowne skille, które po prostu klatkują ekrany twój, twoim kolegom. No, mam wrażenie, że w M M O jest to celowo wyniesione na taki trochę większy, nazwijmy to, piedestał. Ogólnie te wszystkie fascynacje, o jakich ja teraz mówię, są, domyślam się, że dla niektórych dość uniwersalne, ale ja się bardziej skupiam na tym, co mnie też zafascynowało. To właśnie było to ta otwartość P V P. Dla mnie to było niesamowite, że po prostu można było wyjść z miasta i się po prostu klepać z ludźmi, nie? Jednak wiem, że nie wszystko to, co ja teraz powiedziałem, musi fascynować każdego, a mimo to jest naprawdę mnóstwo ludzi, którzy znajdują w M M O coś dla siebie. I to jest właśnie słowo klucz, że w M M O mam wrażenie, że po prostu każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie. Poczynając od takich graczy endgame'owych, do których ja chyba też się trochę zaliczam, ale niekoniecznie, bo też potrafię czerpać duży fun z rzeczy takich casualowych i pobocznych, ale no zaczniemy może od tych właśnie graczy endgame'owych i hardkorowych, którzy to po prostu cisną ich, ich za bardzo story w sumie nie obchodzi, chcą jak najszybciej dobić kapa, chcą jak najszybciej zacząć endgame'owy content w stylu rajdów, chcą zdobywać jak najlepszy gear, robić jak największe cyfry, rywalizować z innymi gildiami. Ten element rywalizacji właśnie w takim endgame'ie jest mega mocny i dla ludzi, którzy właśnie lubią taką rywalizację, którzy lubią pokazywać, że to oni są najlepsi, że to ich drużyna jest najlepsza, to właśnie jest taki typowy grindset, który potrafi na ludzi giga działać. I to jest taki, może nie nazwałbym tego guilty pleasure, ale na pewno dla takich mega hardkorowców to jest taki no, ogromne poczucie spełnienia, jeżeli są w stanie osiągnąć. To i właśnie ogólnie spełnienie jest, będzie słowem, które bardzo często się tutaj będzie przewijać, ponieważ ta forma spełnienia wynika z każdego z tych aspektów. Kiedy ktoś jest w stanie znaleźć już dla siebie jakiś aspekt w M M O, który go jara, to właśnie to spełnienie jest takim czymś, co mam wrażenie go pcha do przodu. Są oczywiście też ludzie, których totalnie endgame może nie obchodzić. Mogą się po prostu lubić bawić w casualowy sposób, czyli na przykład robić jakieś aktywności poboczne, chillować sobie bombę z innymi graczami, rozmawiać z nimi, brać udział w różnego rodzaju minigierkach, od czasu do czasu pójść na sobie na jakiegoś low-levelowego danga. Znajdują taki sposób na wyciszenie się, bo w gruncie rzeczy M M O nie zmuszają was do niczego. Wiadomo, macie tam jakiś główny questline, zadania, które twórcy by na pewno bardzo chcieli, żebyście zrobili, no ale życie pokazuje, że nie zawsze gracze robią to, czego twórcy oczekują i mogą mieć to totalnie w dupie i robić wszystko po swojemu. I to jest jak najbardziej dobre podejście. Jeżeli was to jara, to go for it, bo to wam ma ta gra sprawiać przyjemność i mam wrażenie, że dla dużej części osób M M O są właśnie taką formą na totalne wychillowanie się. Wracacie po prostu styrani z roboty, nic wam się nie chce, więc nie ma nic po prostu lepszego niż, nie wiem, odpalić sobie WoWa i na chillu połowić sobie ryby. Albo odpalić sobie Guild Warsa i na chillu polatać sobie gryfem po prostu zwiedzając mapę. Ja wychodzę z założenia, że nawet jeżeli gra was za coś nie nagradza, to jeżeli znajdujecie w niej coś dla siebie, to to jest giga spoko. Są ludzie, którzy chcą być po prostu crafterami. Już mija pewnie z dziesięć lat ponad od tego, jak pojawił się news, że jakaś e, graczka WoWa wbiła kapa. Na tamten czas nie pamiętam, jaki to był level, ale wbiła kapa nie robiąc nic innego, tylko po prostu zbierała kwiaty, <laughs> więc miała herbalista profesję i zbierała sobie rośliny wszelakie i udało jej się dzięki temu wbić kapa, chyba nie zabiła ani jednego moba w swojej całej historii, więc to jest w ogóle też godne podziwu, że była w stanie zbierać te wszystkie materiały, unikając, przemykając się między tymi mobkami. To naprawdę giga props dla niej. Są oczywiście też metacrafterzy, nazwijmy to, czyli ludzie, którzy po prostu głównie skupiają się na craftingu, ponieważ zwraca im się to pieniężnie, oni siedzą, po prostu crafcą całymi dniami, zbierają materiały po to, żeby zaraz to wystawić na auction house. Jeszcze naj, najpewniej to są naj, najczęściej tacy giga ogarniacze, którzy totalnie wiedzą, kiedy coś wystawić, o jakiej godzinie, o jakiej porze. Są właśnie w ogóle ludzie, którzy totalnie skupiają się niczym gracze na giełdzie, skupiają się na handlu, na marketplace albo na auction house'ach, którzy wiedzą, żeby, wiecie, kupić tanio, sprzedać drogo, wykupić jak najwięcej, sprzedać jeszcze drożej. Naprawdę idzie wyciągnąć z M M O wiele rzeczy. Są ludzie, którzy są roleplayerami, są ludzie, którzy doceniają właśnie, no w sumie to się łączy z roleplayerami, ten aspekt socjalny najbardziej. Są ludzie, którzy kolekcjonują monty, dla przykładu mój kumpel w WoWie jako taki swój endgame postawił sobie, że po prostu monty zbierał, chodził na jakieś stare rajdy, które jest się w stanie solować i po prostu liczył na te dropy montów i z tygodnia na tydzień regularnie robił każdy z tych swoich rajdów z checklisty, żeby móc zdobyć tych, te wymarzone monty. Naprawdę, jeżeli ktoś w M M O wymyśli sobie cel, nieważne jakby głupi nie był, to nie dajcie sobie wmówić, że jest to głupi cel, bo dopóki ten cel wam, was jara i daje wam jakieś poczucie progresu oraz spełnienia, to jest to zajebisty cel i go for it. I właśnie teraz bym chciał przejść do tego, wspominałem, że bardzo często będzie się pojawiać słowo spełnienie, właśnie rozróżnić trochę progres od spełnienia. Więc w M M O mamy właśnie ten aspekt, że progres nie zawsze jest równy spełnieniu i designerzy, twórcy tych M M O muszą bardzo mądrze tworzyć takie systemy, żeby właśnie każdy gracz mógł w jakimś systemie oprócz tego progresu znaleźć dla siebie coś, co go spełnia. A czasami właśnie, tak jak podałem wcześniej przykłady, ludzie są w stanie znajdować takie rzeczy, których pewnie devowie by zupełnie nawet nie pomyśleli i potrafią sobie z nich zrobić swoje cele i to jest właśnie piękne. I piękne jest to w M M O, że dobre M M O nie powinno nas w takich celach ograniczać. Chcesz przez całe zasrane życie, przez dwadzieścia lat subowania WoWa chcesz łowić ryby, go for it. Jakby nic ci nie stoi na przeszkodzie i to jest piękne. To jest piękne, że możesz robić to, na co po prostu masz ochotę I przy okazji w żaden sposób na dobrą sprawę nie odcinasz się od innego kontentu. Wiadomo, że jeżeli będziesz chciał robić content, przez całe życie łowiłeś tylko ryby, to musisz nagle nadrobić trochę to, czego nie robiłeś, jeżeli chcesz robić inny content, ale to jakby nie sprawia, że zostajesz totalnie w tyle. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś nadrobił ten content, szczególnie jeśli M M O jest na tyle dobrze zdesignowane, że stary content nie staje się nieważny. Dopóki ktoś jest sobie w stanie znaleźć w M M O ciekawe zajęcie, to nie ma raczej opcji, że mu się znudzi i szczególnie jest to widoczne w takich M M O, które też trochę mocniej stawiają na ten aspekt sandboxowy i mam wrażenie, że nawet jeżeli ktoś o tym nie myślał do końca nigdy, to ten aspekt sandboxowy w M M O jest bardzo ważny i jest w pewnym sensie, mam wrażenie, przyszłością M M O, a wręcz żeby nie mówić o takim mokrym śnie graczy M M O. Mam wrażenie, że ten mokry sen graczy M M O jest też czymś, co sprawia, że gracze M M O tak chętnie szukają nowych gier, tak cały czas liczą, że coś w końcu wyjdzie albo wracają do tych gier, które dobrze znają. A czym jest właściwie ten sen, o którym wspominam? Jest to takie jakby M M O, które może w końcu wyjdzie, na które czekamy od nie wiadomo ilu lat. Czymś takim chyba też próbuje być Star Citizen, jeżeli kiedykolwiek wyjdzie. Ale chodzi o taki aspekt, żeby to wszystko w M M O faktycznie współgrało, żeby gracze byli w pewnym sensie trochę bardziej zależni od siebie. Myślę, że właśnie dużo osób ma taki wzór takiego M M O, że nie wiem, jest na przykład gracz, który jest giga kowalem i w ogóle ma swoją własną kopalnię żelaza. No i załóżmy, że ten gracz ma pod sobą innych graczy, którzy są jego górnikami i głównie pracują w tej kopalni żelaza i wydobywają tam to żelazo. No i na przykład w tym momencie, jak ten gracz na przykład przestaje grać, no to cała ekonomia na serwerze żelaza, żelaza zaczyna się sypać, tak, bo nagle jed-, koleś, który miał monopol na wydobycie żelaza, przestał grać i nie wiadomo, co się dzieje. Pewnie trzeba będzie jakieś przejęcia robić. Może jakiś koleś będzie próbował udawać, że tak, że on, on mi wszystko przepisał na przykład, albo będą jakieś walki w ogóle gildii o tą kopalnię na przykład. No tego typu klimaty, tak, że można stworzyć taki żyjący ekosystem. Wiem, że to trochę zalatuje też takimi symulatorami, czyli takie trochę Janku, ale kto by chciał grać w życie, skoro już życie ma w życiu, tak? No myślę, że sporo osób by chciało, szczególnie jeżeli by to było fantasy życie. Oczywiście ja nie mówię, że wiecie, ci na przykład kopacze żelaza to po prostu, wiecie, osiem godzin prawdziwego życia spędzali w tych kopalni przez osiem godzin, jak do pracy kopali żelazo w M M O. Nie, chodzi właśnie o takie sprytne systemy i właśnie powodem, dla którego jeszcze nie ma takiego M M O, to właśnie jest kwestia pogodzenia tego, żeby udało się odtworzyć rzeczywistość, ale ona żeby nie była zbyt rzeczywista, bo jeżeli byśmy próbowali po prostu odtworzyć rzeczywistość, no to by była giga nuda i było parę M M O, które próbowało chyba robić czegoś takiego, no i po prostu szybko odpadały, dlatego, że no próbowały być zbyt prawdziwe, nie miały żadnych przemyślanych mechanik na to i po prostu to było nudne, tak? Mam wrażenie, że Black Desert chyba ogólnie, mimo tego, że był ciśnięty pod wieloma aspektami, to on był najbliżej czegoś takiego. Ten system nodów, wykopywanie e, budynków w miastach, kontrola gildii nad różnymi nodami, co wpływało na różne, na różnego rodzaju podatki, na jakieś transfery między miastami. No tam to wszystko właśnie w taki sposób próbowało współgrać, ale też Chodzi mi na przykład o rzeczy, które by tak wybiły tę nazwę Massively Multiplayer Online na tę naprawdę masywną skalę, gdzie na przykład pojawiałby się World Boss, który by wymagał tysiąca graczy, gdzie w grach, gdzie są dwie frakcje, musieliby gracze obydwu frakcji współpracować ze sobą, takie wiecie, naprawdę masywne bossy, gdzie trzeba dzielić konkretne teamy, że nie wiem, wy mu tam klepiecie rękę, a on w ogóle płonie, więc wy będziecie biegać do jeziora w tej we w tej go polewać co jakiś czas wodą, a w ogóle tam lecą gracze P V P, nie, że właśnie ta integracja graczy też P V S, P V P, bo w tym momencie w większości grach jest tak, że te światy są totalnie oddzielone, tak? A to nie wiem, na przykład teraz idą gracze P V P, bo oni chcą pomóc temu bossowi, więc uważajcie na nich, nie, ale dobra, tutaj druga gildia graczy P V P biegnie i będzie nam pomagać, tam biorą ich na flankę i będą się z nimi tłuc, żebyśmy my mogli tego bossa bić. Tak, wy to dalej go kurwa polewajcie tą wodą, bo zaraz nas wszystkich spali, a teraz w ogóle niech wszyscy healerzy rzucą wszystkie A O E, bo jakiś giga ognisty damage leci. Chodzi o takie naprawdę masywne eventy, gdzie by się czuło, że nagle wszyscy gracze po prostu praktycznie na serwerze muszą współpracować razem, żeby coś się udało i wtedy też pewnie by wymagało jakichś odważnych decyzji, że w stylu, nie wiem, jeżeli nie powstrzymacie tego bossa, to jedno miasto totalnie wipe, nie? I nie wiem, i miasto znika z powierzchni ziemi, no i czegoś takiego w tym stylu, tylko na bardziej oskryptowaną skalę próbował Guild Wars ze swoim Living Worldem. Tam wiadomo, że gracze nie mieli do końca wpływu aż takiego, jak się to, to, to potoczy, no ale faktycznie w Living Worldzie, w Guild Warsie, no całe Lion's Arch zostało zniszczone, jedna lokacja totalnie została tak rozwalona, że się totalnie zmieniła i Guild Wars próbował pójść coś takiego bardziej odważnego, ale chyba w końcu nie wiedzieli do końca, co z tym zrobić, zmienili na po prostu zwykłe Living Story, które aż tak na stałe nie alterowało świata, no bo w tym momencie, jeżeli ktoś nie widział starego Lion's Arch, to już go nigdy nie zobaczy po prostu, tak? Chyba że nie, może się mylę, może w Story Questach, kiedy się instancjonuje, to wraca się do instancji starego Lion's Arch, ale chodzi też o to, że w Open Worldzie nikt już nigdy, kto nie widział starego Lion's Arch, nie zobaczy starego Lion's Arch. I mam wrażenie, że to był ten innowacyjny kierunek, w którym M M O próbowały pójść, ale najwyraźniej coś albo tam nie do końca poszło, jak powinno pójść, albo no nie wiem, z czego wynikało, że się z tego wycofali, szczerze mówiąc, ale moim zdaniem to był bardzo dobry kierunek, jeżeli byłby jakoś bardzo giga przemyślany i konsekwentnie wykonywany, to by naprawdę mogło być coś rewolucyjnego i coś moim zdaniem bardzo fajnego. Ale skoro ten mokry sen nie jest osiągnięty, to gracze właśnie skaczą tak po tych M M O, no i w pewnym sensie trzyma ich też nostalgia. Nostalgia, która sprawia, że wiecie, myśląc o tym, jak dobrze bawiliśmy się w WoWie za czasów podstawówki, to może jak teraz wrócimy do WoWa, to będziemy czuć to samo. Ale najczęściej jest niestety tak, że po miesiącu zabawy odkryjemy po prostu, że to, to nie gra się zmieniła. To nie gra się zestarzała. To my się zmieniliśmy. I tak naprawdę mam wrażenie, że to są te aspekty, które jakby najbardziej wpływają na M M O. To tak naprawdę wszystko, co chciałem powiedzieć. Darthian bez odbioru.